Wiem, że społeczność pole dance to tak jak w każdej jakiejś, nie wiem, społeczności <laughs> właściwie, em, są różni ludzie, tak? Jakby no nie mogę zakładać, że ten światek jest idealny, bo nie jest. E, I oto rzeczy, których nie rozumiem e, właśnie w świecie pole dance. Pierwsza rzecz to jest to, że nie rozumiem tego, jak można jakby te inne studia, które się otwierają, y, jakby postrzegać tak mocno jako konkurencję, żeby właśnie się obrażać, żeby rzucać jakieś kłody pod nogi, y, żeby y, jakoś to tak utrudniać. W sensie, no kurde, zdrowa konkurencja. No uważam, że każde studio jest na swój sposób wyjątkowe, tak? Są tam inne osoby, które przyciągną kolejne osoby, tak? Nie każdemu będzie odpowiadało, nie wiem, no zacznijmy od miejsca, potem ludzie i tak dalej, więc y, po pierwsze każdy powinien zabiegać właśnie o swoich y, klientów, y, dbać o tych, którzy są, y, żeby <laughs> nie odchodzili z jakiegoś powodu. Y, no i po prostu uważam, że każde studio, no na każde jest miejsce i każde po prostu jest inne. Y, no i uważam, że należy się skupić właśnie na tym swoim miejscu, tak mówię właściwie o właścicielach, tak, żeby się skupić na tym swoim miejscu, a nie ym, jakby robić jakieś krzywe akcje, żeby komuś coś utrudnić, bo otwiera kolejne studio. No uważam, że to jest słabe. Nie wiem, czy się z tym zgadzacie, czy nie.